Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u. Żyjemy w takich kuriozalnych czasach, szczególnie dwa tysiące dwudziesty, prawda, gdzie nawywijane było w tych grach tym sterowaniem, prawda, tym zniewoleniem, tymi dziwnymi rzeczami bardzo, bardzo, bardzo mocno społeczeństwo i społeczeństwa. No i niektórzy, że tak się wyrażę, wpadli w pewien taki mechanizm, w którym zupełnie, nawet jeśli wcześniej w miarę przyzwoicie funkcjonował umysł, psychika i w miarę funkcjonowali ludziska sobie żyjąc w miarę przyzwoicie, mówię w miarę, bo to tam zawsze gdzieś tam jakieś niuanse, prawda, dopadają ludzi, to w tym okresie ostatnim i teraz, że tak się wyrażę, ten kociokwik informacyjny, te, te manipulacje, wprowadzanie w stan lęku, strachu powodują, że bardzo duża część ludzi, bardzo duża część społeczeństwa żyje w takich emocjonalnych sytuacjach, w których sen jest czymś takim normalny, zwykły sen. Kładę się, zasypiam, prawda, rano wstaję wypoczęty czy wypoczęta, fajnie jest, ok. Tak jak wspominam, bardzo duży niepokój, te biegające myśli, lęk, strach, to wszystko powoduje, że praktycznie problemy z zasypianiem. Jeśli ktoś, ktoś już w miarę przyzwoicie zaśnie, to wybudza się, prawda, w określonych godzinach i tutaj nawet już nie działają mechanizmy związane z podrobami, które mamy, bo określone podroby, że tak się wyrażę, pracują w różnych godzinach. Jest to zupełnie wytrącone, czyli generalnie umysł z psychiką zupełnie sobie nie radzą. Te półkule logiczna z humanistyczną, półkule mózgowe właściwie funkcjonują w taki sposób, że jedna na jednym końcu galaktyki, druga na drugim, a jeśli już gdzieś tam się spotkają, to bardziej konkurują niż współpracować i konsekwencje są tego takie, że ludzie normalnie nie funkcjonują, właściwie nie żyją. Znakomita część społeczeństwa i tutaj Odpo-, podpowiadamy zawsze, oczywiście te nasze cztery credo, o których mówimy, to pierwsze właściwie sprowadza się właśnie do wyciszenia umysłu, do unormowania tych wszystkich rzeczy związanych z umysłem, psychiką, automatycznie, żeby wchodzić w te wyższe rejestry, wyższe wibracje, te, które nam czynią dobrze, które nam czynią zdrowie. No i tutaj zdecydowanie zawsze mamy tutaj, akurat mam taki kącik, gdzie jest bardzo dużo dobrych rozwiązań naturalnych w postaci ziół różnego typu i powiedzmy wiemy, że kocimiętka czy maczek kalifornijski można w pojedynkę, a można to razem połączyć wieczorem przed snem, że sielana, prawda, ten znakomity zestaw, czy na nerwy i sen, prawda, masę, masę uspokajających, fajnych rzeczy, czy też pasiflora, chmiel i tak dalej. Dobieramy to w sposób właściwy i właściwie każdy powinien to mieć. Powiem więcej, nawet jeśli czujesz, że jest okej, fajnie tutaj i tak dalej, to wiesz co, asekuracyjnie Asekuracyjnie warto tego typu rzeczy mieć. Do, do, dodam oczywiście konopie, herbaty konopne, a przy większych problemach wiadomo, że już idziemy w kierunku powiedzmy C B D czy też C B G.
Od herbatek konopnych z C B D, C B G, czy też już mówimy o olejkach. Ale generalnie przemyśleć, jeśli ktokolwiek słucha tego, niech się zastanowi, na ile ma ten niepokój jakiś sobie, bo to, co mogę tobie tak na, na, na bazie naszej wiedzy, naszych kilkudziesięcioletnich doświadczeń, a szczególnie w ostatnim okresie, większość tabletek, które są brane, ja mam świadomość tego, że czasami to był jedyny ratunek dla kogoś, ale żeby w miarę funkcjonować, ale one robią kolosalny bałagan w organizmie i zamiast załatwić temat, ukrywają poniekąd cały, cały pewne objawy, ukrywają, a nie, nie, nie normują, nie, nie idą w kierunku homeostazy, prawda? Zatem warto przekierować się na naturę i pamiętać, że są te rzeczy tutaj, zawsze podpowiadamy, zawsze służymy radą. Ja pozwolę sobie, służymy radą, aby konsultacje zdrowia praktycznie każdy uzyskuje, oczywiście pod warunkiem, że mamy chwilę czasu na to, żeby, żeby komuś coś tam doradzić i zdecydowanie warto pochylić się nad tematem, warto się zastanowić, na ile wstaję spokojny, radosny, szczęśliwy, że się obudziłem, czy obudziłam, czy też dopadło nas zmęczenie, czy ta noc jest bardzo niespokojna, czy sny nas jakieś dziwne zaczęły męczyć, prawda, i tak dalej i tak dalej. Także zapraszamy absolutnie, najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u i tutaj z naszych stacjonarnych podpowiem Trzcianka, tu akurat w tej chwili jestem, Trzcianka Orzeszkowej dwa i Wronki, Plac Wolności, to tak według kodu pocztowego Kręta dziesięć, ale tak naprawdę ten pawilonik, dwa pawiloniki właściwie znajdują się przy Placu Wolności, bardzo prosto, łatwo nas znaleźć. No i na pewno oczywiście zerknąć na strony internetowe i w razie czego podajemy zawsze telefony, dzwonić, umówić się, jak jest potrzeba na konsultację, aby podpowiedzieć parę rzeczy, czy jak trzeba uruchomić działanie. Tak jak wczoraj, powiedzmy sobie, pani z Poznania we Wronkach przyjechała na konsultację, włącznie z zabiegiem. Trwało to trochę, ale wyszła zupełnie jakby inna istota, z odpowiednim zapasem oczywiście takim właśnie tych elementów związanych z uspokojeniem umysłu, psychiki. A prowadzi, prowadzi całkiem spory hotel. Notabene, jak to się już dzieje, wiemy, że to jest taki kierunek, tak odbiegnę może od trochę tego, ale już jakby dostała również propozycję od tych z walizkami, mniej czy bardziej pejsatych, że z wielką przyjemnością kupiliby już ten hotel za niewielką kwotę, że tak się wyrażę, taką, żeby może tam uspokoiła się na jakiś czas, ale przecież nie po to kilka lat zrobili fantastyczną rzecz, żeby dzisiaj ktoś im po prostu kradł to w zalegalizowany sposób. Pamiętając, że, drodzy Państwo, w dawniejszych czasach obozy koncentracyjne też były legalne, tak jak dzisiaj w Chinach obozów koncentracyjnych jest tam kilkaset i one są wszystkie legalne. Co to znaczy legalność, prawda?
Zatem pięknego, cudownego dnia, ale podbudowałem na końcu tego nagrania, prawda? Spokojnie, zapraszamy serdecznie, podpowiemy, damy coś tam, zawsze jakąś instrukcję obsługi tego, żeby własną logistykę do tego ułożyć i żeby zacząć normalnie funkcjonować, wysypiać się, uspokoić, nie żyć w tym stresie, lęku na okrągło, nie biegać za tą kostuchą. Ona spokojnie, jak przyjdzie czas na to, to przyjdzie sama po nas, po ciebie, po mnie, ale po co przyspieszać jej tutaj ruchy w naszym kierunku? Tym bardziej, że ona w większości ucieka przed nami, ona wcale niekoniecznie od razu nas chce zaprosić do swojego tańca. Zatem spokojnie uspokoimy, to nie będziemy zatruwać organizmu naszymi myślami, naszymi dziwnymi jakimiś tam rzeczami. Baw się dobrze, do miłego. Mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, doktor kreska zdrowie kropka p l, aktywatorzy zdrowia, bo to, o czym mówię, to jest również metoda na to, żeby aktywować zdrowie, aktywować swoje życie. Baw się dobrze. Do miłego.